Dzień dobry. Właściwie to chyba nie muszę mówić, co ja będę dzisiaj robiła. Ogórki małosolne każdy zna, ale pomyślałam, że na moim kanale nie może zabraknąć przepisu właśnie na ogórki małosolne. Będziemy potrzebować ogórki świeże gruntowe, u mnie jest to około 2 kg, koper, kilka ząbków czosnku, świeży chrzan, około 10 cm, sól kamienna, na 1 litr wody jedna czubata łyżka soli, no i oczywiście woda. Mam tu 2 litry przegotowanej wody i wsypię do niej 2 łyżki soli. 2 czubaty łyżki soli. Najlepsza jest sól kamienna do przetworów. U mnie woda jest bardzo mocno ciepła, więc lekko ją przestudzę. Zapomniałam jeszcze o jednym. Papryczka chilli. Do jednego słoika dodam całą papryczkę chilli. Woda już przestygła i teraz bierzemy się do pakowania ogórków do słoików. Część kopru daję na spód. Do tego wrzuciłam jeden kawałek chrzanu, kilka ząbków czosnku i ogórki. Ja obcinam końcówki ogórków. One się tak minimalnie, one się wtedy lepiej będą nam kisiły. I do tego wrzucę właśnie papryczkę chilli. I to już tutaj się już więcej nic nie zmieści. Dodaję znowu trochę kopru. No jeszcze ciut, ciut. I odłożę na bok. I teraz uszykuję do drugiego słoika. Dodam kopru, kawałeczek chrzanu i kilka ząbków czosnku. I układamy następne ogórki do słoja.
Ten ogórek jakiś taki brzydki, więc odłożę. Dobrze, zostały mi dwa ogórki, już z nimi nic nie będę więcej robiła. I przykrywam to koprem. Jeszcze trochę kopru dorzucę. Upcham trochę mocniej koper i zaleję to chłodną wodą razem z solą. Nalewam tak, żeby woda przykryła ogórki. I tak przygotowane ogórki tylko lekko zaczepiam ten zaczep. I tak przygotowane ogórki zostawiam na blacie kuchennym w zacienionym miejscu. Na około 5 do 7 dni, w zależności od temperatury otoczenia. Pierwszą oznaką, że ogórki już są gotowe, jest to, że woda zaczyna się robić mętna. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.